O jak Oman.
Oman.
Jesteśmy na granicy Omanu.
Tak. Pustkowie w porównaniu do Polski, ale znowu też większa część państwa to pustynia.
Pustkowie. Pustkowie, pustynia. Harib teraz spuszcza trochę powietrza z kół, żeby móc jeździć po piasku. O. Słuchajcie, zapierniczamy stówę po pustyni. Generalnie nie trzeba za bardzo zwracać na drogę, także kierowca spokojnie może używać telefonu.
Cześć! Podróże w dobrym składzie to projekt, który łączy pasję do kosmetyków i podróżowanie. Na co dzień tworzymy naturalne kosmetyki w Soap and Friends, a czasem wyruszamy w podróż, aby szukać nowych inspiracji do naszych produktów. Tym razem wyruszyłyśmy do Omanu w poszukiwaniu kadzidłowców. Przemierzyłyśmy ponad 1000 km przez pustynię, aby dotrzeć do miejsca, w którym można je spotkać w naturze. Nasza podróż rozpoczęła się w stolicy, Muscacie, skąd wyruszyłyśmy do Salali.
To się nazywa podróżowanie w dobrym stylu na pustynię.
W dobrym składzie.
W dobrym składzie. To my.
Jesteśmy na pustyni.
Na pustyni, a za nami są dwa wielbłądy.
Kamelki.
Mam nadzieję, że nie będzie za nami gonił.
Wow. Ja też mam taką nadzieję, że mnie nie zje.
Słuchajcie właśnie, jesteśmy na pustyni, zakopani. Almost there. 5. Nieudana.
Udało nam się w końcu rozłożyć namiociki i przygotować jedzonko. Warzywka pokroić.
Tak. Rozpalić ogień. Nie udało nam się tylko samochodu wykopać z piachu. Ale tym się będziemy martwić chyba jutro.
This is the map.
Oh, the map. This is the map. Very complicated.
So which road? Which road?
Which road? Oh my god! Widzieliście? Nie widzieliście? Mieliśmy rozjazd dróg. Wczoraj późno wieczorem trafiliśmy w takie miejsce.
Nie ma tu kompletnie wody słodkiej. Woda słodka jest dowożona w mauzerach. Dlatego też jak najbardziej się ją tutaj szanuje. To jest na przykład umywalnia dla gości kampingowych. Tam jest prysznic i toaleta. O, tutaj są właśnie mauzery z wodą. Więc o wodę się bardzo, ale to bardzo tutaj dba.
Sytuacja jest taka, że przed chwilą w tym miejscu pływałam 20 minut temu. Zobaczcie, jak morze odpłynęło. Jestem w zasadzie w tym samym miejscu, tam jest łódź i zaraz tam po prostu dojdę na nogach. To jest dopiero. O, widzicie? Jest łódź, zaraz do niej dojdę. Odpływam. Pa! Jedziemy na przejażdżkę, żeby pokazać Wam przepiękną białą plażę dookoła.
Drogi, bo cię przejadę.
Kolejny raj na ziemi. Już myślałyśmy, że byliśmy w jednym, a się okazuje, że nie.
Bo po białych piaskach przyszedł czas na różowe muszelki. Słuchajcie, zrobiliśmy już około 250 kilometrów i przed nami do Salalah, do naszego celu podróży, do drzew Lubanu, zostało nam jeszcze niestety w sumie 800 kilometrów. I to przez pustynię. Myślałyśmy, że trasę zrobimy tam i z powrotem drogą lądową, ale zrobimy chyba w jedną stronę lądową, a w drugą stronę już samolotem.
A drugą morską.
<laughs> Nie morską, nie. Chyba samolotem.
No tutaj chłopaki w Białych Piaskach nam proponowali, że mamy dwie opcje. Albo autostopem, albo na wielbłądzie.
W wielbłądzie. Na wielbłądzie 2 miesiące, stopem 2 tygodnie.
A jeszcze kajaki nam proponowali.
Jeszcze kajaki, tak.
Wzdłuż wybrzeża mamy piękne plaże, ale jeśli marzy Wam się kąpiel pod wodospadem, to w pobliżu Salali znajduje się ukryte wśród skał miejsce, tak zwany Wadi Darbat.
Ha! To się ukazało moim oczom.
Jest mi tak gorąco, że skakuję!
Skakuj! Ale jest super.
Nie mam stroju.
No masz strój elegancki, kapelusz angielski.
Po odświeżającej kąpieli wśród skał i wodospadów pozostało nam już tylko dojechać do Salali.
Dotarliśmy w końcu do celu naszej podróży, do drzew kadzidłowych Lubanu.
Naprawdę tych drzew pozostało już niezbyt wiele. Właśnie się też dowiedziałyśmy, że rząd Omanu pewnie się przygotowuje do tego, żeby te drzewa jednak objąć ochroną, a jedynie pozyskiwane do użytku kadzidła będą z drzew hodowlanych.
Słuchajcie, za nami jest w ogóle całe takie poletko drzew kadzidłowych. A my dzisiaj miałyśmy przyjemność zobaczyć dziko rosnące stuletnie drzewo kadzidłowca. Udało nam się namówić pewnego pana, żeby nam pokazał, jak się nacina, jak się pozyskuje żywicę z kadzidłowca. Drzewo nacina się 3 razy. Pierwsze nacięcia to są te najgorszej jakości, które się używa tylko i wyłącznie do palenia. Drugie nacięcie, lepsza jakość, a najlepsze, te białe w zielonkawym kolorze, są nacięcia robione jako trzecie.
Ja przyznaję się, że mi kadzidło kojarzyło się tylko z paleniem. Z paleniem takim jak w kościołach u nas palą, natomiast jestem w szoku, że oni tutaj przede wszystkim się tym leczą.
No mnie też.
Ponieważ kadzidłowiec, wrzucają sobie na przykład tam kawałeczki kadzidłowca wieczorem, zalewają wodą, rano taką wodę piją. Jest rewelacyjny, ma działanie przeciwzapalne przede wszystkim, na bóle kości, stawów. Fantastycznie wpływa też na wątrobę, tak? Żują w ogóle to też i ten świeży taki kadzidłowiec, on jest na tyle miękki, że właściwie się go wyżuwa tak jak gumę.
Tak, jest gorzkawy, ale trzeba przyznać, że bardzo długo jest takie poczucie odświeżenia, nie? W ust.
Tak. My zachwyciłyśmy się też tym drzewkiem do tego stopnia, że podejmujemy rękawice zrobienia linii kosmetycznej.
Z wyciągami.
Z wyciągami po prostu z kadzidłowca wieziemy do Polski dosyć w różnej formie.
W różnej formie, bo też mamy też puder.
I sproszkowany, i puder, i te właśnie po prostu kamyczki.
Tak.
I będziemy to w laboratorium sprawdzać.
I olejek. Zapomniałaś o olejku.
Tak, olejek po prostu też eteryczny.
Olejek.
I będziemy próbować, co nam wyjdzie. Myślę, że będzie to na pewno coś fantastycznego.
Niesamowite jest to, że handel kadzidłowcem tutaj w Omanie odbywał się już 4000 lat temu. 4000 lat temu.
A skoro o handlu mowa, to jego głównym centrum oraz stolicą było dawniej miasto Nizwa, które mogliście już zobaczyć w naszym poprzednim filmie. Ale musimy jeszcze wspomnieć, że jadłyśmy tam najpyszniejsze daktyle i słynną halwę, która nie ma nic wspólnego z chałwą.
Jesteśmy na tradycyjnym omańskim suku. I teraz właśnie weszliśmy do jednego z budyneczków, ale nie wiem dokładnie, co to jest.
A ja ci powiem, to jest miejsce, gdzie sprzedaje się wszystko, co jest potrzebne do zrobienia omańskiej chałwy.
Chyba kawy. Chałwy?
Chałwy, halwa. No jak, Moni?
Still hot!
O. Słuchajcie, tak do zjedzenia pod wpływem emocji, atmosfery, tego, że jestem w Omanie, ale
Do domu tego nie chcesz brać.
jak dostałam to od Hariba, jak przywiózł, tak o, do Polski to tam sprezentowałam Minowi.
To In zjadł. A In zjadł wszystkie w ciągu 4 dni. Indzia, tutaj masz wszystkie składniki. Tadam!
Some of it without.
Jest gar do robienia tego.
Yes, you need money, but you need like every time you need to move it.
Yes, yes, yes. Harry, what is this for?
Maybe this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 Alibaba.
Six Alibaba. Ah. Słuchajcie, 6 dżinów mamy, 6 Alibabów. Ha, jak zwykle stop for coffee. Omani coffee. Na zdrowie. Jesteśmy w Nizwa i w końcu jedziemy w góry. Going to Gebel Shams. Wspinamy się na Słoneczną Górę. Proszę, tutaj mamy pokaźny jałowiec perski. Ogromny i stary. Nie ma i tak owoców, bo to się owoce używa głównie.
Olejek alalam to bardzo rzadki rodzaj olejku z jałowca. Może być dodawany do perfum i kosmetyków.
Widzisz, co robi Harry?
Can I take my car?
We will not try. Better you.
Jadąc do Omanu, miałyśmy konkretny cel – dziko rosnące drzewa kadzidłowe Boswellia sacra. Pokonując kolejne kilometry, zachwycałyśmy się aksamitnym piachem na bezkresnej pustyni, bielusieńkimi plażami, turkusowymi jeziorkami, ciepłym morzem i surowymi masywami górskimi. Najbardziej jednak oczarowali nas ludzie i ich przywiązanie do wielowiekowej tradycji używania kadzidła w codziennym życiu. Długo będziemy wspominać wieczory przy sziszy oraz smak gulaszu z wielbłąda. Zostawiamy kawał naszych serc w odległym Omanie, obiecując sobie powrót i powiększając grono cudownych przyjaciół.
Szukam, gdzie my płyniemy następnym razem. Gdzie?
Gdzie ci się palec zatrzyma, tam jedziemy. No zatrzymuj.
Się boję, się boję. Polska.
O nie.
Wracamy do domu.